Komisja Wyborcza posiada wyniki z terenu byłego województwa legnickiego. W naszym okręgu było uprawnionych do głosowania czterysta trzydzieści siedem tysięcy trzysta siedemnaście osób. Kart do głosowania wydano osiemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset trzynaście, zatem frekwencja wyborcza wyniosła niespełna dwadzieścia jeden procent.
Najwięcej głosów w rejonie zdobył, zdobyła lista numer cztery w naszym okręgu. To jest Komitet Wyborczy Prawo i Sprawiedliwość. I liczba głosów oddanych na ten komitet wynosiła dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset dwadzieścia dwa głosy. Najwięcej głosów na liście oczywiście zdobył lider, pan Jackiewicz, siedemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa głosy.
W rejonie oprócz tego znaczną liczbę głosów zdobyli przedstawiciele Platformy Obywatelskiej, Sojuszu Lewicy Demokratycznej oraz Nowej Prawicy Janusza Korwina-Mikke.
Kolejną listą, która zdobyła najwięcej głosów, to jest lista Komitetu Wyborczego Platforma Obywatelska. I było to dwadzieścia pięć tysięcy osiemset dwadzieścia pięć głosów, a lider tej listy, pan Strojewski, otrzymał siedemnaście tysięcy siedemset dwadzieścia jeden głosów, więc bardzo podobną liczbę jak pan Jackiewicz.
Frekwencja w Legnicy była porównywalna do średniej krajowej, a to oznacza, że do urn w naszym mieście poszło niespełna osiemnaście tysięcy ludzi.